Czysta.
A normalnie ja mogłem pić dalej, tylko że nie było co. A Pucny poszedł do domu, kurwa, z tymi wszystkimi skurwysynami. Ja bym pił dalej. Mm, to! Jebany! A nie, ja będę trzeźwiał do czwartej chyba dzisiaj. Jak kuń, kurwa.
Kurwa!
Będę do czwartej, kurwa, trzeźwiał. Mm, to! W mordę jebana Aśka. Jebana. Tu mam. O. Sześć, jeden, o, o. Mm. Desperados dobry, ale trzeba spróbować wa... Ty kurwa, kurwa. Kurwa! Lecha czy dobry, no kurwa! Mm. Weź kurwa, normalnie. Mm. To! Jebane normalnie. Desperados strzela. Nie będę się darł, bo jest kurwa, nie wiem, czwarta czy piąta. Chuj!
Szósta już.
Dzięki. Chuj, czy tam piąta czy szósta mi to nie by różnicy. Natomiast ja jestem odurzony alkoholem. Poczekaj pan. O.
A ta kurwa co, nie?
O.
Nie. Ja nie.
Sześć! O! O! Kurwa! Ja będę trzeźwiał do czwartej, kurwa. Desperados. La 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 la. O.
Andrzeju, ty wrócisz do domu?
Kurwa, ja się, ja się, ja nie mam zamiaru w, w ogóle wracać do domu. To jest po pierwsze. My musimy iść na ryby. Tu. A ta Aśka...
Ale to później.
Tu. Jebana.
Kurwa, nie wiem, czy była już, kurwa, nie wiem, czy kurwa pierw to, czy pierw to.
Pierdol.
To? O. A były, były dziwki? Były dziwki?
Lasery też były.
A były dziwki?
Były.
A to jeszcze raz dziwki.
To jeszcze raz.
Dziwki! Lasery, la la la. Puh. Ale Tomasz to normalnie się zapiął w piórnik. Jebany w mordę brat.
Tfu.
Wstyd mi za tego... Tfu! Na tego skurwysyna. Łukasz pił? A też kurwa wysiadł jeban.
Łukasz też poszedł szybko.
Eee, kurwa.
Przecież on poszedł zaraz po tym, jak ja poszłam na stację.
G Grzegorz, najpiękniejszy chłopak we wsi, pił, ale nie wyprzystojniał tyle, ile trzeba, kurwa. Kurwa jebana. Tfu! Ja muszę wziąć wszystkie stery, bo ja żem najprzystojniejszy w ogóle, kurwa, z całej wsi. Dobre. Dobre, Desperados jest, Lech jest. Trzeba się odurzyć alkoholem. Desperados? Czekaj pani, ja nie widzę, ale piwo ber... Bi, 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 birama? Nie wiem, co to znaczy, chuj. Ale ważne, że jest tequila. Tfu.
Nie bluj na mnie.
Sorry, ale kurwa, jak, jak pluję, to się odsuń. Normalnie. Patrz pan. O. Tu jest raz. Wszystkie skurwysyny poszły spać. Jiii. Mm, tfu! Jebane! O. Mm.
Kurwy syn.
Aaa! Tfu! A G Grzegorz to jest najpiękniejszy chłopak we wsi. Nie ma piękniejszego chłopaka we wsi. Tu. Jeby jakiś kurwa kasztalot jeban. Jeźdź ty skurwysynu, bo ja mu się napił. Ej nie, ale między nami.
Dobra, ej, koniec, nie? Koniec?
Dobre, ale mie między nami.
No to mów.
Albo kurwa pijemy i wiesz, idziemy normalnie w zgon, albo kurwa cześć wyjemy i idę się napić normalnie do domu.
A ja idę Lulu.
Co ty jesteś pojebany, kurwa?
Jestem Lulu, tak?
Nie.
Ty idź, kurwa, Lulu, ja będę ładował do kurwa konta życia. O, cyk. To! A Grzegorz to jest najpiękniejszy chłopak we wsi.
Nie we wysi, tylko we wesi.
We wsi, kurwa!